Witam w Tarocie Bez Filtra. Dzisiaj czytanie głównie z kart Oracle, z klaryfikacją z kart klasycznych Tarota, bo dzisiaj będzie czytanie bardziej narracyjne, ponieważ zadajemy pytanie, co osoba, która zniknęła z Twojego życia, jakby była w stanie, to co by Ci powiedziała. Bo z jakiegoś powodu albo nie chce, albo nie może tego powiedzieć. Tej osoby już w Twoim życiu nie ma. Z jakiegokolwiek powodu. To nie musi być były partner, to może być ktokolwiek. Ja czytam energię i do czytania energii tej osoby będę właśnie używać kart Oracle, a klaryfikować będę kartami Tarota, dlatego że właśnie czytałam dla Skorpiona na przykład i bardzo dużo rzeczy, które były powiedziane przez karty Oracle, mimo wszystko ta osoba nawet, ta, co mi powiedziała o tym, że tamta osoba siebie bardzo oszukiwała, wyszły w tarocie. Dodatkowe rzeczy. Także tak to będzie wyglądało. Ja nie wiem jeszcze dla kogo czytam, bo ja dzisiaj losuję, bo ponieważ przez retrogradację, jak próbuję iść po kolei od barana do ryb, to mi nie wychodzi w ogóle, więc się nie będę denerwować i sobie po prostu wylosuję. No to zobaczmy, dla kogo będę czytać. Dla kogo będę teraz czytać? Dla raka. Dobrze, to czytamy dla raka. No to muszę wyjąć sobie solidną ilość kart żółtych. Tak, z każdego tutaj krańca próbuję trochę ich wyjąć, żeby się nie powtarzały też. Także dajcie mi chwilkę. Dobra. I jeszcze trochę. I tam spod spodu, tak, dobrze. Dobrze. Dobra, to ja zaczynam to, muszę sobie to ułożyć, ok? Potrzebuję. Zaczyna się u Ciebie tak samo jak chyba u wodnika. Chyba to było u wodnika, do your homework. Do your homework, sister. Odrób lekcję, siostro. Okej.
Okej, dobra. No jest tutaj napisane, odrób lekcję, siostro, bo tam są jeszcze jakieś sekrety. Słuchajcie, to jest to, czego ta osoba by wam nie powiedziała. Słuchaj, ja przed tobą ukrywam jeszcze masę rzeczy, ja do ciebie wrócę, tutaj jest bouncing back, ja do ciebie wrócę, będę próbować wrócić, żeby to jakoś załatać, ale ty nie możesz mi ufać. Ty nie możesz mi zaufać. Ja chcę do ciebie wrócić ze względu na stabilność, która z tobą była. I będę ci mówić, że byliśmy sobie zawsze przeznaczeni. Ale to, co ci naprawdę zrobię, to po raz kolejny wrzucę cię w ten stan fight or flight, czyli no to jest taki stan, kiedy nasz układ nerwowy się po prostu rozregulowuje. To się nazywa walka albo ucieczka. To jest coś strasznego, ja coś takiego przeżyłam i naprawdę nie polecam. Ta osoba mówi, ty już zobaczyłeś, zobaczyłaś moją prawdziwą naturę. Ja taki, taka właśnie jestem. Znowu będę robić to, co wcześniej, będę wszystko obracać do góry nogami i będę ciebie fałszywie oskarżać o to, co sama robię. I tutaj to nie jest to, co ta osoba ci mówi. Tutaj mówi do ciebie coś innego, coś, co nad tobą czuwa. Takie wtręty się pojawiają w kartach. I ta energia, jakakolwiek ona jest, która nad tobą czuwa, mówi: skup się na małych, miłych rzeczach w swoim życiu i musisz mieć dyscyplinę, musisz mieć samodyscyplinę tutaj. Nie ulegaj temu. Skup się na prawdzie, bo z tą prawdą wygrasz. Ta osoba mówi, to jest to, czego ona by ci nigdy nie powiedziała, że ona w jakiś sposób tobie zazdrości, ale to nie jest, wiecie, fajne jest to, że w angielskim jest to rozróżnienie. W Polsce mamy po prostu słowo, no, że zazdrosny, a tam jest jealous albo jest envious. I tutaj jest envious ta. Ta osoba zazdrości ci czegoś, co ty masz. Ona nie jest zazdrosna o ciebie w kontekście jakichś związków romantycznych, tego typu rzeczy. Ta osoba mówi, zgrywałem, zgrywałam głupka za każdym razem, jak próbowałeś, próbowałaś ze mną rozmawiać poważnie o naszej relacji, o jakiejś przyszłości, o czymkolwiek. I ta osoba mówi, zaskoczyłeś, zaskoczyłaś mnie w pewnym momencie, jak zaczęłaś skupiać się na sobie.
I ta osoba tutaj też mówi taką rzecz: hurt people, hurt people. Zranieni ludzie ranią innych ludzi. Sugerując, że różne rzeczy, które jej się w życiu tutaj przytrafiły, doprowadziły do tego, jaką ona jest osobą i dlaczego ci wyrządziła tyle krzywdy. Ta osoba się czuje, że ty ją porobiłeś, porobiłaś. Ale nie w taki sposób, że w jakiś niecny sposób, tylko że na koniec okazało się, że jesteś mądrzejszy, mądrzejsza od nich. Oni się nie spodziewali tego. To jest osoba, która myślała, że jest od ciebie inteligentniejsza. I ona nie może przeżyć tego, że u ciebie się może coś lepszego teraz zacząć dziać. To jest ktoś, kto się też czuł przyćmiony przez twoją osobę. Ta osoba też by ci tego nigdy nie powiedziała. Że twoje światełko to trochę za bardzo dla niej świeciło, za mocno. Z takimi ludźmi to naprawdę nie ma co. I tutaj znowu jest ta energia, która nad tobą czuwa i ona mówi: miej, ufaj po prostu. Wierz w to, że ten exit, to wyjście z tej relacji to było dla ciebie. To był prezent więc wręcz dla ciebie. I to jest straszne, co teraz przeczytam. Ta karta oznacza, że ktoś się chce ciebie pozbyć, ale wiecie, co to oznacza w kontekście tego, co ta osoba chce powiedzieć? Ta osoba chciała, będąc z wami, jakby wymazać z was, wygumkować waszą osobowość, to kim wy jesteście i zwłaszcza to wasze światełko, które ją tak strasznie wkurwia, bo ona swojego nie ma. Jej jest popsute, jej się wypaliła żarówka, o ile w ogóle ją kiedykolwiek miała. Więc nie jest, że ona się chce ciebie po prostu pozbyć, ona się chce pozbyć tego, co ciebie czyni tobą. To jest ohydne. To jest ktoś, kto mógł być wobec was przemocowy w bardzo zawoalowany sposób. Ta osoba jest niesamowicie podenerwowana faktem, że nie dość, że się od niej uwolniliście, bo ona to tak postrzega, że wyście się od niej uwolnili, to że wy się jeszcze nawet nie oglądacie za nią. To jest bardzo podobna energia co u Skorpiona. To może być w ogóle, że ja tutaj czytam o ludziach spod tych znaków, którzy mają ze sobą do czynienia. Co za twoimi plecami?
Za twoimi plecami ta osoba nadużywała jakiejś substancji. Jest jej bardzo wstyd z powodu pewnych rzeczy, które za twoimi plecami robiła. Ale ona też mówi o tym, no więcej już za twoimi plecami no nie zrobi, nie? I teraz tak, i ta osoba mówi, że to wszystko, co ci zrobiła, zemściło się na niej. To był miecz obusieczny, to się zemściło. Jej maska spadła. I ta osoba mówi teraz, jak ludzie są wokół niej, to no inaczej już na nią patrzą. Patrzą na nią w taki sposób, aha, zawsze coś tutaj na temat twój dziwnego czułem, czułam. I teraz już rozumiem, że trzeba się od ciebie z daleka trzymać. Ta osoba, będąc w relacji z tobą, ona z tobą rywalizowała. To jest strasznie niezdrowe, ale to jest wbrew pozorom dużo częstsze niż się ludziom wydaje. A to jest divine timing. Tutaj była interwencja wyższa w odpowiednim momencie, po to, żeby ciebie ewakuować z tej sytuacji. I to jest taka informacja dla ciebie, że to się stało ostatecznie dla ciebie, a nie przeciwko tobie. Że ty już tej osoby w twoim życiu nie ma. Trzeba na to patrzeć jak na błogosławieństwo. Dobra, mam kartę, tylko się napiję. Jak zwykle to jest ktoś, kto ma niskie poczucie własnej wartości. Ci ludzie naprawdę są niebezpieczni, ci z naprawdę niskim poczuciem własnej wartości. Oni bardzo często się wykolejają. Niestety bardzo często. Bo to są osoby, które są w stanie bardzo dużo zrobić, żeby gdzieś te swoje braki przykryć i są strasznie łasne na jakieś komplementy i w ogóle byście byli zdziwieni, jaka desperacja nieraz zawiaduje po prostu tymi ludźmi. O rety. I ta osoba się z kimś nowym zaczęła spotykać. I ona niestety, ale dzieli się wieloma takimi delikatnymi szczegółami z waszej relacji, rzeczami, o których nie powinna mówić na twój temat, bo to są twoje prywatne sprawy i ta osoba to robi. Tuż pod twoim nosem dla niektórych z was. Może to jest właśnie tutaj, może to jest właśnie do tych jakichś wspólnych znajomych, coś w tym stylu. I tutaj jest tak, you are being tested. Ty jesteś w czasie jakiegoś testu. Słuchajcie, bo to będzie bait. Czyli ta osoba was będzie próbowała sprowokować. Prawdopodobnie coś do was dotrze, jakieś informacje, o których ty być może będziesz wiedzieć, że tylko i wyłącznie ta osoba mogła je wypuścić, bo nikomu innemu o nich nie mówiliście.
I to jest to, tak, dosłownie to jest to, tutaj jest tyle, to jest bardzo karmiczne. To jest twój test na to, czy ty się dasz złapać emocjonalnie znowu w tą pułapkę i pozwolić się tej osobie wciągnąć w to wszystko, bo ona by bardzo chciała. Tutaj jest w ogóle karta twoich przodków, to może być ta energia, która nad tobą czuwa. I oni mówią, trzeba sprawdzić, czy ty jesteś skupiony, skupiona na swoim celu, a nie już na tej osobie. Dla niektórych z was ta osoba się posunie gdzieś tak daleko, że wy dostaniecie jakąś naprawdę konkretną informację, która zaważy tutaj na czymś. I to może pójść tak daleko w naruszeniu gdzieś twojej prywatności, że może się to skończyć w sądzie. Ta osoba żałuje pewnych rzeczy tutaj, te jednak są, ale nie. Nie, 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 nie. To chyba ty żałujesz. Chyba ty żałujesz. Ta osoba wie o tym, że niektórzy z was są empatami i ta osoba żerowała na tym w pełnej świadomości, że <laughs> dosłownie knew what they were doing. W pełnej świadomości ta osoba wiedziała, co ona robi. Znowu jest system prawny. Tutaj coś może się takiego zadziać. Tak, bo jest exposed, ta osoba się boi, że ona zostanie tutaj, zostanie odkryte. To ona... Tutaj są jeszcze te sekrety. Ta osoba coś robiła jeszcze za waszymi plecami. Ona coś robiła za waszymi plecami i ona się boi, że to wyjdzie. I to jest w jakiś sposób związane z oversharing. I słuchajcie, to dla niektórych... Słuchajcie, ja nie mówię pewnych rzeczy po to, żeby u kogoś siać panikę. To jest dla tych, którzy mieli takie podejrzenia, to może być potwierdzenie dla nich. Dla niektórych z was to oversharing, czyli zbytnie dzielenie się rzeczami dotyczącymi ciebie, to mogą być rzeczy tak zwane not safe for work, czyli no, jakieś treści. Słuchajcie, ja tego zupełnie nie oceniam, bo my wszyscy to robimy. Wysyłamy sobie jakieś, wiecie, nudesy i w ogóle tego typu rzeczy. Kto tego nie robił, niech pierwszy rzuci kamieniem. Ja myślę, że ta osoba, dla niektórych z was ta osoba coś takiego robi, że pokazuje twoje jakieś prywatne materiały. Nie wiem kurwa po co, ale wyczuwam taką energię tutaj.
To ta osoba mówi, to, że ty gdzieś się uleczyłeś, uleczyłaś ze swoich jakichś własnych problemów, bo tylko i wyłącznie do pewnego stopnia uleczona wersja ciebie mogłaby mnie kopnąć w dupę, to jest dla mnie koszmar po prostu. I to jest to, i ta osoba obwinia twoje jakieś uleczenie, twój jakiś progres. Może miałaś jakieś traumy i sobie zaczęłaś z tym lepiej radzić. Ta osoba obwinia to za rozpad tej relacji, to, że gdzieś coś zaczęło pękać między wami. Po prostu tupet nie z tej ziemi. Po raz kolejny jest ta karta, że to dla ciebie informacja, że to się zadziało dokładnie w tym momencie, kiedy się miało zadziać. Czyli to była interwencja wyższa. Ta osoba mówi, że to sabotowała, bo ona ma kryzys tożsamościowy, osobowościowy. Ja robiłam ostatnio czytania dla Skorpiona i tam było dużo o kryzysie osobowościowym. Ciągle to u Skorpiona wybija. I to jest dlatego, że Skorpiony są pod energią plutoniczną bardzo mocno teraz. Możecie mieć do czynienia ze Skorpionem. U tej osoby jest tak źle, że ta osoba mówi, że ona w pogoni za tymi uciechami jakimiś podejmowała już naprawdę takie ryzyko, że jak ty byś się o tym dowiedział, dowiedziała, to uznałbyś, że to jest osoba, której życie jest niemiłe wręcz. To ja sobie nawet nie chcę wyobrażać, co ta osoba tam wyrabiała. Jest plotting, czyli ta osoba coś knuje, to jest knucie, ona coś knuje za twoimi plecami jeszcze dodatkowo. I ty się naprawdę niedługo dowiesz o tym, co to jest. Ta osoba się czuje tak, jakby źródełko z twoją empatią dla niej zostało zakręcone. Koniec imprezy. Co nam te karty jeszcze powiedzą? Dlatego dwa razy i teraz to już jest trzeci raz, kiedy karta związana z sądem i z czymś takim wychodzi. Jak będzie sąd, to ta osoba jakąś ofertę wam złoży, która jest parszywą ofertą, niegodną waszej uwagi, tylko w jej interesie. Ta osoba coś nazmyślała albo zmieniła kontekst jakichś rzeczy, o których o tobie mówiła i to się może nadawać na materiał do sądu. Ją teraz nawiedza to, co ona zrobiła. Ma problemy finansowe również, ma problemy prawne. To jest trzeci raz, kiedy jest karta problemów prawnych. Jak macie z tą osobą dzieci, to Ja coś takiego czytałam ostatnio. Dla kogo to było? Dla byka? Chyba. Nie jestem pewna, ale chyba dla byka. I tam była taka energia właśnie takiej osoby, która już po jakimś rozstaniu nakłamała do urzędów typu opieka społeczna, że ta osoba, dla której ja czytałam, że ona zaniedbuje dzieci czy coś w tym stylu. I tam też był sąd, że za to będą konsekwencje prawne i to jest bardzo podobna energia. Bardzo podobna energia. Co jeszcze? No u tej osoby się karma zaczyna. Prawidłowo zresztą. Prawidłowo. Tak, i to jest to, o czym ja mówiłam. Dostaniesz jakiś dowód, tutaj będzie jakiś dowód tych poukrywanych rzeczy, tu są jakieś screenshoty tego typu rzeczy. I najlepsze jest to, ta osoba ci nigdy tego nie powie. I wiecie, jest takie powiedzenie, jak już ktoś naprawdę osiąga pewne wyżyny hejtowania, to jest twoja fanka, to jest twój fan już w tym momencie i to tak ta osoba tak zaczyna wyglądać. <laughs> Co za klaun jebany, nie mogę. Dobra, co jeszcze? Co jeszcze tutaj trzeba wiedzieć? Znowu jest ta karta, że ta osoba ma naprawdę finansowo, no niedobrze jest u niej. Niedobrze. Coś nie działa. Ona się czuje zapędzona w kozi róg i ona wie, że tutaj zaraz coś może Andrzej to jebnie. I to szybko. I to jest... Jeżeli przeprosi, to to będą fałszywe przeprosiny. Do ciebie jakieś ploty trafią i to jest to. Popcorn sobie kupić, a nie dawać się wciągnąć w tą dramę. I to będzie związane, dlatego ta karta, i ja myślałam o tym, że ta osoba tutaj coś nakłamała, nagadała na ciebie. I że tutaj mogą być właśnie rzeczy związane z tematami łóżkowymi, że to jest to, co ta osoba mogła gdzieś tutaj pokazywać, tym się dzielić. Ta osoba jest wściekła na tą sytuację, do której sama zresztą tutaj doprowadziła. Wow. Dobra, niech nam tarot teraz wyklaryfikuje, czego ta osoba jeszcze tutaj nie powiedziała, albo co tutaj jest prawdą, a co nie. Tylko zbiorę żółte karty. Leci tarot. No to lecimy.
Okej. Bardzo dużo jest niepokoju. Bardzo dużo jest energii takiego niepokoju i beznadziei. I znowu to jest ktoś, kto ciężko pracuje na to, żeby tutaj jakoś odwrócić swoją monetę. Ale nic z tego. Ta osoba wie, że ona podjęła złe decyzje i źle zainwestowała. Jej się wszystko wykoleiło. U niej jest teraz pochmurno, źle i pesymistycznie. Ale ona nadal nie jest w stanie twarzą w twarz stanąć z prawdą na temat tego, jak bardzo jest zepsutym człowiekiem. Wie, ale to nie jest coś, z czym ona się może świadomie zmierzyć. I to jest ktoś, kto się nadal porusza w energii sekretów i jakichś ukrytych rzeczy, ukrytej agendy. I ta osoba mówi o tym, że tego nie, że ona się zawsze w takiej energii poruszała. Ona nigdy nie była z tobą osobą uczciwa. Nigdy nie była z tobą uczciwa. A do tego jest wściekła na to, że ona nie wie, co ty robisz teraz i z kim i w ogóle po co. To ją rozwściecza, bo to jest tyran, to jest kontrolująca osoba, więc to, że ona nie wie, co się u ciebie dzieje, bo to jest twoja energia, Rydwan to jest twoja energia, raka. To ją do szału doprowadza. Strasznie dużo monet. Słuchajcie, albo ta osoba widzi w was pieniądz, albo jakiś potencjał, ale ona ma takie poczucie, że ona tak zawaliła sprawę, że ty byłaś tą partnerką, z którą oni mogliby mieć naprawdę dobrobyt i komfort. I ta osoba teraz o tym myśli, ja powinienem, powinnam była się tego trzymać. Tak, bo ta osoba przecież ma teraz ogromne problemy finansowe, jak nam pokazały karty. I co no, znowu to... Ale to jest jej karma. To jest dokładnie jej karma. Że będzie zapierdalać jak dziki osioł, ale nigdy nie wróci już do tych 9 monet. No, przynajmniej do końca cyklu karmicznego. I ona sama swoimi decyzjami siebie zaprowadziła w to miejsce. Tak, sama. I to, aha, to mi jeszcze mówi o tym, że tu jeszcze nie było ostatecznego wybuchu i to jest to, o czym mówiły karty, że tam są jeszcze jakieś sekrety, do ciebie jeszcze coś na temat tej osoby trafi. Nawet jeżeli tej osoby już w twoim życiu nie ma, to jeszcze nie jest koniec. Ona próbuje powstrzymać jakąś katastrofę. To jest związane z tobą.
Coś jeszcze na koniec? Już kończymy. Jest i karta karmy. Jaka ta osoba jest głupia, sorry. Co za głuptak. Tylko kretyn może wierzyć w to, że może zwalczyć koło fortuny. No, śmieszny człowieku. Jak ono już się przekręciło, to już jest po ptakach. A to mi też mówi o tym, że to jest dla ciebie też wiadomość. Ty się nie przejmuj tym, co ma pieprznąć, bo to w odpowiednim czasie, jak ma pieprznąć, to to pieprznie. W ogóle o tym nie myśl. Nie myśl o tym. To cię znajdzie wtedy, kiedy ciebie będzie miało znaleźć. To nie ty decydujesz o tym, w jakim czasie. To jest też część twojego testu. Czy ty masz w sobie wystarczająco zaufania i pokory, żeby powiedzieć, zostawiam to w rękach karmy, bo wiem, że karma ma ręce. Ja ci gwarantuję, że jak zostawisz, to tym szybciej aktywujesz po prostu to wszystko i to jest też dla ciebie takie nawoływanie do tego, żeby się nie taplać już w ogóle tutaj w tej energii, w tej historii. Naprawdę skup się na tym, co zacznie ci fajnego los przynosić. No. Takie to było czytanie dla raka. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Chciałam tylko powiedzieć, to nie musi być dla raka. Dla osób, które mają słońce w raku, czy ascendant w raku, to może być księżyc, Wenus, North Node, nawet Saturn, ok? Chociaż powiem Wam też, ciekawe jest to, że bardzo często Mars mówi bardzo dużo o tym, jak ludzie postępują. Też mnie tego nauczyła astrologia i praktyka z tarotem. Więc Mars też może być. Zwłaszcza jak się skupiamy na tym, jak ktoś się porusza. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia.